Zaczynamy najlepszy wyjazd. Woo! Lecimy tu. Noce. Tak. Zaczynamy.
I'm walking through a land of peace and harmony. Come take me by the hand. Enjoy my fantasy, this dream has just begun. Come on and sing with me, I know a certain song, a certain melody goes la la.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam jest?
O, jeszcze nie nagrzane. W ogóle się nie nagrzałem przez tą godzinkę. Dobra, wracamy za godzinę. Za godzinę wracamy. Za godzinę wracamy. Zimne? Nie, nic, nic. Wstążeczki, ho, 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 ho. Niebieskie wstążeczki, ho, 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 ho.
Bielutki stoliczek, łoho, ho, ho.
Stoliczek, ho, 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 ho.
Czarnuszki, nie.
Stoliczek może tam?
Czerwony stoliczek, łoho, ho, ho.
Stoliczek, ho.
Pozdrawiam.
Zaczynamy kolejny dzień.
Dzień dobry.
Vlog Juhasów.
Tak jest.
Działamy dalej.
Przygotowanie do wyjścia.
Czy on już jest do podrzucenia? Nie, jeszcze chwilę, wiesz? To jednak jeszcze chwilkę. Idealnie, zobacz. Mozzarelka. Mozzarelka tutaj będzie. Czaczka. Rzucimy boczuś. Boczuś.
I co drugi juchas to boczuś. <laughs>
Co?
<laughs>
Aha.
Ale uwaga.
Marek, jaki jest plan na dziś?
Dzisiaj mamy pyszne śniadanie. Juhas tutaj dowodzący nam zrobił. Natomiast potem idziemy za jakąś godzinkę, dwie na długą trasę, 5 godzin aż, w góry.
Gdzie to jest?
Na Słowację jedziemy.
A jaka miejscowość?
Ruszamy przez węgierskie górki. Jedziemy do Zwardonia, potem do Skalite i potem w kierunku Czadcy. Będziemy jeść w chacie Skalite. Horska chata... Nie, Studenite. O.
Dobra, no zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Do kurczaka. Ładnie ubrać.
Dziś zdrowo będzie.
I co, weszli do wody czy nie?
Oni nie.
Aha.
A to wszedł.
Jaka woda?
O, cieplutka. Za długo. <laughs> Nie zimna jest. Pyta. Ale nie ma dowodów.
Możesz zrobić dlaczego, ja jestem.
Nie, no ale ty jesteś już w relacji, co nie?
Ale przed też byłem.
No tak.
Wow, dobra, lecimy, ostatni dzień. O kurde, trochę mnie tutaj boli, ale lecimy. Patrzcie, jakie tam mamy widoczki dzisiaj, jaka pogoda. Piękna pogoda dzisiaj.
Będziemy musieli się spieszyć.
Masz chyba kość każdego. Taką rozkminkę, patrzcie, tu jest ścieżka rowerowa w tym miejscu. Jak idę, to nienawidzę rowerzystów, a jak jestem rowerzystą, to nienawidzę tych, co idą pieszo, serio. Masakra. Mam dobrą historię związaną z pokazywaniem tak serca. Bo wtedy to był trend rok temu bardzo popularny dosyć. Dwa lata temu, rok temu. Podszedłem, w Czechach byłem w Pradze, podszedłem do dziewczyn, które szły naprzeciwko i zrobiłem tak. One tak przechodzą obok, patrzą się i idą dalej. I tak dwa razy miałem taką sytuację, masakra. Głowę w piasek musiałem schować, tak zrobiłem.
<laughs> Dobrze, że ci kciuka nie pokazały.
No, z kciukiem też. O kurde. Masakra.
Wracamy z wyprawy.
Już ledwo żyjemy.
Żeby się tylko doczołgać na hostel, nie?
No i coś musimy zjeść zaraz chyba.
No.
Puścili teraz tą.
Wszystkie?
Która to 13 jest wy.
A kofolka? A to kofolka.
Tam tu kolka, tu kopolka. Już, już, już idę, idę. Sól, gdzie jest sól?
Widzowie czekają.
Dobra, jest.
Coś podjąć no.
Sól, pieprz.
Weź to wywal na przykład. Czy coś. <laughs> Potknij się z tym.
Zapach nie zachęca, ale jest dobrze. Jest dobra woda.
Kurde, jaki upał, ludź!
Cieplutko, co? Ale to taka w sam raz.
Śmierdzi gównem.
<laughs> To akurat prawda. Szambel taki
Naprawdę, taki już taki niedobity już jest, kurczę.
Ej no, coś jest nie tak.
Ja nie wiem, co
Jakbyśmy tu jeszcze...
Już tam umawialiśmy, tylko ja nie pamiętam, no bo to miało być w sumie chyba takie, no nagrywane. Nie, wideo.
O, to ciężko tak jest, nie?
No więc ja bym wolał na przykład, jakbyśmy pogadali sobie luźno i ona by sobie przerwała szafki i to chyba to przerobiła, tak?
No ja tak miałem...
To bym się stresował na 100% mam wrażenie.
Ja miałem nagrywany wywiad, w sensie...
I content sam się robi. Dobra, widzimy się w następnym miejscu.
You gonna my one side. You make me give lamba. Me no feel look and pass. She give me eye contact. Oh baby Jack, come on. Oh baby Jack, give me this your love. Me I go show you love. As long as you know if me joy. Your body must to kill him and I know mine to be one of them. Columbia, your body name I want to make my mind a rest. E better.
Byliśmy przed chwilą na kebabie. Franek, jaka ocenka?
Ocena 9 na 10, serio, jest mistrzowski. I tani przede wszystkim.
Kończymy wyjazd. No, omówiliśmy parę celi, coś zwiedziliśmy, mieliśmy fajne flow. Kiedyś jeszcze powtórzymy, może jakieś na Mistrzostwa Europy pojedziemy. No zobaczymy. Ciekawe, aż odjedzie. On tu nie stoi jakieś 20 minut?
Nie, od razu, nie, na centralnej dopiero. O, jak słodko. O, jak słodziutko.